Siemanko, witam Was Penchard w kolejnym odcinku i dziś chciałbym przedstawić Wam moją pierwszą grę komputerową w życiu ever. A co za tym idzie, również sprzęt, na którym tą grę odpaliłem. A więc zapraszam. Pomysł na stworzenie takiego odcinka no, nie narodził się w mojej głowie. Ostatnio przeglądając starsze filmy na kanale MotionRide Gaming, natknąłem się na film, w którym Pete prezentuje swoją pierwszą w życiu grę komputerową. I co się okazuje? Ano Pete za młodego mucił ostro w Moon Patrol na Atari X E. Gra, owszem, jest mi znana, jednak no, nie ogrywałem jej jakoś tak namiętnie na swoim Commodore sześćdziesiąt cztery. A o czym była ta gra?
Jeździło się pojazdem, skakało przez rowy, strzelało do różnych latających statków oraz kamieni. Oczywiście kamienie nie latały.
No, <laughs> idealne streszczenie zasad. Dzięki Pete za pomoc. Nie zastanawiając się długo, postanowiłem podbić ten temat, gdyż no, nie ukrywałem, jest bardzo ciekawy i warto go kontynuować chociażby po to, żeby nawet na moment wrócić do czasów dzieciństwa. A więc moją pierwszą grą w życiu ever jest... Moment, moment, moment. Może po kolei. Mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy, a rok to naprawdę znamienity, obfitujący w zacne wydarzenia. W T V P dwa swoją premierę ma wspaniały polski serial W Labiryncie z Gargamelem w roli lekarza.
O, jak ja nie cierpię smerfów!
Kto oglądał Smerfy, ten wie. Polska po raz pierwszy uzyskuje połączenie internetowe ze światem, no dzięki czemu dziś możecie oglądać ten wspaniały odcinek, a więc brawo, brawo. A w Nysie rusza produkcja wspaniałego samochodu Polonez Truck. Wspaniały polski pick-up, agresywna sylwetka, potężna moc, masa newtonometrów oraz zawrotne prędkości. A rdza w gratisie prosto z taśmy montażowej. A ja? No, a ja mam siedem lat i właśnie zaczynam swoją przygodę ze szkołą podstawową od zerówki. Tak, to kolejna fotka z rodzinnego albumu Specially for You. To ja, w sensie to Zorro, to ja, a ten krasnal na kolanach to mój brat. No, dziś nie przypomina już krasnala. Jak widzicie, zawsze miałem pociąg do aktorskiej amatorszczyzny i do przebierania się za superbohaterów. A dlaczego Zorro? No, wszyscy uwielbiali Zorro. Każdy chciał być jak Zorro. Ja chciałem być Zorro i ty, widzu, zapewne również chciałeś nim być. Ba, miałem w klasie koleżanki, które chciały być Zorro. Dziwne, co? No, dziś tak, ale wtedy? Niekoniecznie. Czasy się zmieniają.
W wieku siedmiu lat już coś tam słyszałem o grach, co nieco widziałem w telewizji, wiecie, w programie Sonda, rzecz jasna. Coś tam mówili w radio, gdzieś tam te informacje do mnie docierały, chociaż, chociaż jako taki mały berbeć, no nie rejestrowałem ich na dłużej. Miałem inne zajęcia, wiecie, na przykład latanie z piłką po podwórku, no czy robienie obozu w krzakach. Takie mieliśmy zajęcia, takie były czasy. Niemniej jednak z grami, powiedzmy komputerowymi, miałem już co nieco do czynienia. Już wtedy namiętnie ogrywałem popularne ruskie jajeczka, znani bohaterowie rosyjskiej kreskówki Wilk i Zając i te wspaniałe efekty dźwiękowe. Dosłownie cud, miód i orzeszki. Gra serwowała niezłe pranie mózgu, szczególnie po kilku godzinach grania non-stop. Na szczęście dźwięk można było wyłączyć, poza tym było sporo innych odmian tej gry, a że wszyscy w nie graliśmy, to można było wymieniać się konsolkami między kumplami i jakoś dawaliśmy radę. Jednak, jednak ruskie jajeczka nie były pierwszą grą, z jaką miałem styczność. Wcześniej miałem to. Ta, to coś to gra, tyle że no bardzo umowna. Tak naprawdę to wygląd tego ustrojstwa dawał więcej radości niż sama gra. No bo zobaczcie sami. Czerwony kolor, podnoszone reflektory jak w Ferrari, cała masa działających przełączników. Mogliśmy to odpalić kluczykiem, zmienić bieg na wyższy lub niższy, wrzucić kierunek, czy też otworzyć reflektory, które również się zapalały. Ba, kończyło się nawet paliwo. Full wypas. Niestety nie wiem za wiele o tej grze, za to chłopaki z Retrogralni rozprawili się z tymi urządzeniami jak należy.
Jest to wbrew temu wszystkiemu, że wydawałoby się, że z zewnątrz ta zabawka jest dość prosta, to w środku kryje się bardzo skomplikowany mechanizm.
Zapraszam Was do ich materiału, jeżeli interesuje Was, jak to coś działa. Ja wiem jedynie, że na ekranie widzieliśmy nasz samochód, zjeżdżały na nas inne auta, a sama gra, no, była cholernie nudna. I przy takich właśnie grach spędzałem czas w tamtych latach. Jednak to miało się wkrótce zmienić. Otóż pewnego pięknego jesiennego dnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku listonosz przyniósł list od rodzinki za zachodniej granicy. List jak list, standardowe, co tam u was, bo u nas tak, co tam słychać, bo u nas no niewiele i tak dalej, i tak dalej, jak to w liście standardowo. Tak naprawdę nic, co mogłoby mnie wtedy zainteresować. Jednakże końcówka listu była skierowana do mnie. Tam moja kuzynka opisywała pewne magiczne pudełko podłączane do telewizora, w które wpinało się dziwny drążek z przyciskiem oraz mniejsze pudełka z góry. Urządzenie wyświetlało na telewizorze obraz, na który mogliśmy mieć wpływ za pomocą tego właśnie drążka. List opisywał różne gry, jakie były w zestawie, ale jedną z tych gier opisywał bardzo dokładnie. Wiecie, jaki był efekt? Ja nie mogłem spać po nocach, a razem ze mną moi rodzice, bo ciągle im marudziłem, że ja to chcę. W końcu udało mi się dopiąć swego i w moim pokoju zawitało owe magiczne urządzenie, którym okazała się być konsola Atari dwa tysiące sześćset Junior lub Junior, czyli wersja Slim modelu dwa tysiące sześćset. Do tej konsoli dostałem jednego Joya, wcześniej wspomniany drążek, który z tego co pamiętam był cholernie niewygodny, ponieważ należało go trzymać w dłoniach, a że dłonie miałem niewielkie, trzymałem go na biurku, po którym szurał jak wściekły i ścierał okleinę. Jednakże w ogóle mi to nie przeszkadzało. Tak, tak, posiadam tę konsolę. W zestawie z konsolą dostałem też kilka gier. Niestety wszystkich nie pamiętam, ale wiem, że były tam.
Boxing, czyli po prostu boks. Widok z góry i biały okładający czarnego po nosie. Enduro, wyścigi samochodowe. Dosyć wysoki poziom trudności oraz zmieniająca się widoczność na drodze. Zapadał zmierzch, wstawał ranek. To najbardziej utkwiło mi w pamięci z tej gry. Pitfall, czyli jaskinie, węże, skorpiony i inne krokodyle, czy tam nietoperze. Najbardziej zróżnicowana gra w całej mojej kolekcji. Defender, kosmiczny shooter. Ochranialiśmy cywili przed porwaniem przez U F O. Najczęściej odpalana przeze mnie gra w późniejszym czasie. Ghost Manor. To chyba miał być horror i tak to się odbierałem. Zresztą, gra zaczyna się na cmentarzu. No co, nic dodać, nic ująć. Spike's Peak. Wspinamy się pod górę, omijając po drodze jakieś kwadraty i uciekamy przed białym tygrysem, czy bardziej psem. Najmniej ogrywany przeze mnie tytuł z powodu no, wysokiego poziomu trudności. No i w końcu dochodzimy do tej gry, do tego karta, tej jednej, jedynej, cudownej i najlepszej, bo pierwszej gry w moim życiu. A grę tą posiadam w tejże kopercie i teraz chciałbym zaprosić Was na taki szybki unbox. Chcę, żebyście byli ze mną przy tym, jak będę rozpakowywał ten kart. Wiecie, to dla mnie naprawdę wielka chwila. Zobaczę kart z tą grą, no, po tylu latach. To będzie masakra. Lecimy, szybciutko. Moi drodzy, prezentuję Wam grę, moją pierwszą grę w życiu, której nie trzymałem w rękach od bardzo dawna. A grą tą jest... w tą stronę. Stempede. Tak, moi drodzy, Stempede. Na pewno nie jeden z Was zna tą grę, nie jeden z Was grał w tą grę. Eee, ja, o kurczę, ja jestem w szoku. To, że trzymam tego karta w ręku, daje mi więcej radości niż sama ta konsola, którą również posiadam. Nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć. <laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć, nie mogę oddać tych emocji tak. Jest po prostu masakra. Moi drodzy, ja z tą grą, ja z tym kartem spałem. Dosłownie spałem z nim. Gdy nie mogłem grać w nocy w tą grę, to po prostu spała razem ze mną. Jestem przeszczęśliwy, że, że w końcu mam tego karta. To jest naprawdę wielka dla mnie chwila. Coś naprawdę, no takiego doniosłego, podniosłego, nie wiem jak to nazwać. Jest naprawdę, jestem przeszczęśliwy. Euforia po prostu olbrzymia. Dobra, to co teraz? Przejdziemy do prezentacji tejże gierki. Niestety, jako że no, moja konsola troszeczkę nie domaga, ma pewne uszkodzenia, o którym będzie osobny film, jestem zmuszony zaserwować wam gameplay z Stempede, no, na emulatorze, niestety. A więc, moi drodzy, nasyćcie swoje oczy cudownym Stempede. Tak, oto i Stempede. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to bardzo kolorowa oraz pełna szczegółów grafika, jakże typowa dla Atari dwa tysiące sześćset. Oczywiście, no taki żarcik, bo jak widzicie, grafika jest bardzo umowna i tak, typowa dla Atari dwa tysiące sześćset. A więc co my tu mamy? Wszechobecna zieleń sugerująca trawę. Do tego dochodzi charakterystyczny płotek u dołu, jak i u góry ekranu, czyli jesteśmy prawdopodobnie na pastwisku. Po lewej stronie widzimy naszego bohatera. Może na pierwszy rzut oka tego nie widać, jednak jest to jakiś gość na koniu. Charakterystyczny kapelusz oraz lasso sugeruje nam, że jest to cowboy. Nie pozostaje nic innego jak wcisnąć select, no i jedziemy.
Po chwili naszym oczom ukazuje się, tak, to zdecydowanie cielak. Nie zastanawiając się długo wciskamy fire i łapiemy bydle na lasso. Co dziwne, cielak gdzieś znika, ale są i kolejne, a więc kontynuujemy rzucanie lassem. I to tyle, jeżeli chodzi o wygląd gry, bo wiecie, niby śmiechy i chichy, ale to nie grafika jest najważniejsza, to rozgrywka. Jakże prosta, a zarazem wciągająca. Zasady? Bardzo proste. Naszym zadaniem jest złapanie każdego cielaka na ekranie. Możemy przepuścić maksymalnie trzy sztuki, a gdy zwieje nam ostatnia, gra się kończy. Na pastwisku spotkamy cztery rodzaje cielaków. Ciemnobrązowe, najwolniejsze, za które otrzymujemy trzy punkty od złapanej sztuki. Beżowe, trochę szybsze, za piętnaście punktów od sztuki. Białe, najszybsze, za te dostajemy dwadzieścia pięć punktów. Czarne, czyli byczki. Te stoją w miejscu i wbrew pozorom są trudne do wyłapania, dodatkowo potrafią nas spowolnić, gdy na nie wpadniemy. Za byczka dostajemy sto punktów. Od czasu do czasu trafimy na białe poroże walające się w trawie. Gdy na nie wpadniemy, zatrzymujemy się na kilka chwil w miejscu. Wszystkie cielaki prócz byczków możemy przeganiać, co bardzo przydaje się w grze. Otóż na ten pomysł wpadła moja kochana mama, która również zagrywała się w tą grę. Jako że wszystkie cielaki prócz byków możemy przegonić, to istnieje możliwość ustawienia w jednym rzędzie, czyli jeden nad drugim, trzech cielaków lub więcej koloru brązowego, czyli tych najwolniejszych, i ciągłe poganianie ich do przodu. Co to daje? W tym obszarze nie pojawiają się żadne szybsze cielaczki, a my możemy skupić się na górnej części pastwiska i wyłapywać wszystkie pojawiające się tam cielaki i nabijać masę punktów. Bo właśnie o punkty tutaj chodzi. Wygrywa ten, kto nazbiera ich najwięcej, a co za tym idzie, wytrwa najdłużej bez straty trzech sztuk bydła. Problem pojawiał się, gdy ktoś używał taktyki mojej mamy. Grał wtedy przez długie minuty, a w kolejce do Joya już czekały następne osoby. No niestety, zdarzało się to dosyć często. Dodatkowo, w miarę postępu w grze z automatu zwiększała się trudność. Nasz ogier biegł coraz szybciej i szybciej, aż w końcu przechodził w cwał, no i robiło się ciekawie. Sam poziom trudności można było też wybrać na początku gry, ale po co utrudniać sobie życie? I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o zasady gry. Co więcej można powiedzieć? Nie ma już co dodawać. To już wszystko. Reszta to już czysta radość z gry.
Kawał dobrej gry, prawda? Oczywistą rzeczą jest, że dziś ze swoją no, umowną grafiką i prostą rozgrywką może wywoływać jedynie uśmiech politowania, ale wtedy, wtedy ta konsola i ta gra, no to powodowało, że mój pokój <laughs> przypominał zatłoczony autobus w godzinach szczytu. Pokój pełen kolesi w kolejce do jednego, jedynego joya czekających na swoje kilka minut w grze. Prosta grafika i rozgrywka? A kogo to tak naprawdę obchodziło? Liczył się klimat i dobra zabawa, a tego mieliśmy pod dostatkiem. Tak, no to były naprawdę piękne czasy, do których mogłem powrócić podczas kręcenia tego odcinka. Mówię wam, łezka w oku nieraz się zakręciła, ale co zrobić, no, gdy człowiek taki no, sentymentalny, prawda? Mam nadzieję, że wam również udzieliło się co nieco z tego, tego klimatu, bo na pewno nie jeden z was miał podobne przeżycia do moich za młodego. Swój pierwszy komputer lub konsolę i pierwszą odpaloną na tym sprzęcie grę. Masę kolegów na chacie i tyle samo zabawy oraz śmiechu. Tak, to naprawdę były piękne czasy, prawda? Właśnie. Może od razu, idąc za ciosem, pytanko do was. Jaka była wasza pierwsza gra komputerowa oraz komputer lub konsola? Piszcie. A w tym odcinku, no to by już było na tyle. Dzięki wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu, no za zatowarzyszenie mi w tej podróży w czasie. Pozdrawiam was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.